Spieprzaj stąd.
Trochę szacunku, bo do starszego mówisz gołowąsie.
Szacunku? Do ciebie? Nie ma tu miejsca dla takich obesrańców jak ty.
Wynoś się do koryta ze świniami! Tam twoje miejsce!
Wszystko w porządku?
Lepiej stąd odejdź. Stary Maverick nie jest dobrym kompanem. Ha, chyba że lubisz sobie z kogoś poszydzić.
Widziałem, co się stało. O co poszło?
Mam większe problemy na głowie, niźli przejmować się obozową hołotą. Koszmarne sny stały się jawą i są niebezpieczne.
Ta, wiem coś o tym. Opowiedz mi.
Jednej nocy wybrałem się na plażę. Siedziałem tak, gapiłem się w gwiazdy i musiałem przysnąć. Wtedy zaczął się sen. Śniłem o mojej ukochanej ptaszynie. Jej piersi były takie miękkie, jej głos taki delikatny. Widziałem ją i słyszałem, jakby była obok. I nagle jej głos zmienił się w przerażający charkot. Zamarłem. Otworzyłem oczy, ale zjawa nie zniknęła. I nie przestała mówić. Lewitowała nade mną, wyciągając po mnie łapy. Biło od niej trupim chłodem. I wtedy to się stało.
Co?
Nigdy nie byłem tchórzem. Wyróżniłem się w niejednej bitwie, ale co innego człowieka, co innego upiór. No, co tu dużo gadać. No, ze strachu zesrałem się w gacie. Od tamtego czasu wołają na mnie obesraniec. No, szydzą.
Nie dziwię im się.